Idziemy na zakupy, na lajkę. Pokażemy Wam, jak to wygląda. Normalnie bierzemy zawsze ze sobą ten wózek. Tak jak ludzie w starszym wieku z takimi wózkami jeżdżą. Ale tu wszyscy tak jeżdżą, więc jest to normalne. Ale dzisiaj mamy mało rzeczy do kupienia, więc idziemy z siateczką ekologiczną. Zaraz Wam pokażemy, jak taki rynek wygląda. Tak jeszcze, żeby Wam to wyjaśnić, Lajka to taki rynek, jak kiedyś były w Polsce. Można tam kupić owoce, warzywa przede wszystkim, ale też ubrania, buty, ryby mrożone, ryby świeże, owoce morza, różne inne rzeczy. <clears throat> Na każdej lajce też jest taki grill, na którym kupuje się kalamaki. To wszystko Wam pokażę. I każdego dnia w każdej dzielnicy taka lajka jest w różnych miejscach. My na przykład mamy w środę koło swojego domu, a dzisiaj musimy przejść gdzieś niecały kilometr. I ta lajka jest troszkę większa niż ta nasza. I zaraz Wam pokażemy, jak to wygląda. Pokazać Wam, jak dziwnym krajem jest Grecja, to przed nami mamy kolejkę do piekarni. Tu mamy kolejkę do mięsnego. To jest tu normalne. A przed nami widać już w oddali, spróbuję przybliżyć, pomarańczowe namioty. O, i to już się zaczyna lajka. No i jesteśmy na miejscu. Gwarno tu. Zakładam maskę dokładnie. No i tam mamy ciuchy i na przykład kwiaty. Tu chemię. Papier toaletowy i tak dalej. Torebki. Portfele. W dniu, w którym jest lajka, na ulicy wystawiane są znaki ostrzegawcze, że będzie lajka i żeby samochodów nie parkować. Jeśli ktoś nie zdąży, to jego samochód stoi zamiast miejsca bazarowego. Z reguły tutaj są wszystkie owoce, warzywa świeże, chociaż też można się naciąć. Mamy świeży szpinak, karczochy, 7 sztuk za 5 euro i to piękne, prosto z Krety. Kalafiory, kapusty.
Sałata, pomidory. Zawsze jest dużo mandarynek, pomarańczy, cytryn. Tego to tutaj nigdy nie brakuje. Znowu stoisko innego typu z jakimiś gadżetami. Ryby i owoce morza świeże, makrela, krewetki. Śledzi tu nie znajdziecie. Pieczywko, ciastka i takie tam. Tu jakieś szczypiorki i inne. Przyprawy i słodycze. I na przykład liście laurowe kosztują 50 centów. Mięta, bazylia i inne rzeczy. Oregano, pieczarki, awokado. O, dzisiaj promocja. Normalnie kosztuje 5-6 euro. Można tu też kupić jajka. Jest też wino po 2 euro. Bardzo dobre w plastikowych butelkach. Własnej roboty. O, i tak wszyscy krzyczą. Wszyscy krzyczą, zachęcając do zakupów na swoim stanowisku. Tu jabłka jakieś, dzikusy. Ładne banany. Tu mamy kolejne stoisko z rybami. I grill, o którym mówiłem, z kalamakami. I się smalą. Idziemy dalej. Większość owoców, warzyw są przekrojone na pół, żeby pokazać, jak wyglądają w środku. Bo czasami mamy na przykład pomarańczowe pomarańcze, one w środku są czerwone. Inna odmiana pomarańczy. Fajne jest to, że tu możemy kupić sobie mandarynki, a obok na drzewach rosną mandarynki. Czy tam cytryny, a obok drzewo cytrynowe. <clears throat> Ale jak się okazuje, te cytryny są zawsze dobre, ale pomarańcze, te, które rosną na ulicy, są niejadalne. Zatruć się nie da, ale są bardzo kwaśne, niedobre. O, monopolowy. Aż się półki uginają.
I tam się to ciągnie jeszcze ze 100 metrów. I koniec. Tak to wygląda. I tu kupimy mandarynki, bo widać, że pięknie wyglądają. Mamy dzisiaj 20 luty i już są truskawki. I teraz Wam pokażę. Tu mamy pomarańcze, mandarynki. A tutaj na drzewie rosną pomarańcze. Tu następne. I tak właśnie wygląda lajka. Ma swój klimacik. Jest tak inaczej. Można kupić kwiatki. Czyli jest tu wszystko i drzewka owocowe. Ostatnio nawet widzieliśmy trzyletnią cytrynę z owocami. Wysoka gdzieś na metr, albo lepiej, półtora gdzieś nawet miała. O, i tu ludzie zrywają mandarynki i tu sprzedają. Nie, żartuję. Tu mamy następne stoisko z grillem. I tak się to ciągnie i ciągnie i ciągnie. O, tu na przykład te duże liście pomiędzy mandarynkami to drzewo bananowe. Niestety tu jeszcze jest ciut za chłodno na banany. Ale widać, że kwiaty ma. O tu.
Zawsze dostajemy reklamówkę za darmo, nie trzeba płacić. I wybieramy sobie mandarynki.
Mamy przykład to, co mówiłem wcześniej, że są owoce przekrojone. Bo na przykład mamy tutaj niby pomarańcze, ale one są w środku czerwone i bierzemy je. Czasami trzeba uważać, bo na przykład jest cena 1 euro, ale tu na boku mamy za pół kilo cenę pokazaną i tak jest bardzo często. Albo na przykład jest dużymi literami napisane, że coś kosztuje 2 euro, a małym 98 centów. I tego jest dużo tu. Jesteśmy już z powrotem. Pokażemy Wam nasze łupy. Kupiliśmy tak, pieczareczki. Kupiliśmy Co to jest? Truskawki. Kurczę, pachną jak kiedyś. U dziadka w ogrodzie. Kupiliśmy grejpfruta, mandarynki, te czerwone pomarańcze, co w środku są czerwone, awokado i tutaj też fajna rzecz, to jest jakaś inna odmiana awokado, troszkę ma inny smak, bardzo dobre. Kupiliśmy pomidorki, co pachną jak pomidorki, i paprykę. Wydaliśmy na to, miałem ze sobą 20 euro, zostało 7,70, to wydaliśmy 6, 13, 12, 2, 40. Tak, 12,40 wydaliśmy, więc nie wydaje mi się, żeby to było dużo jakoś. No, więc na lajce opłaca się kupywać, jest taniej niż w sklepie. No i przede wszystkim mamy świeże owoce i warzywa. Mamy takie papryki. Są też zwykłe, takie co znamy je w Polsce, ale te też są dobre, bardzo dobre.